Bez słów. Mam tak samo. Słodziaki. A teraz nas prowadzą.
Ale fajnie. Rozpoczynamy kolejnego vloga. Dzisiaj jest czwartego lipca. Co za dzień? Czwartek. I właśnie przyjechaliśmy do Runde. Mamy długi weekend do niedzieli. Zobaczymy jutro, jak tam będzie pogoda, ale jest to na tyle ładnie, że jak dopiszę, to może po prostu cały dzień tutaj spędzimy. Nasz główny cel, dlaczego tutaj przyjechaliśmy, czyli chcemy zobaczyć co?
Nie wiem, jak to się wymawia.
Maskonury, płetwonury, nie wiem.
Nie płetwonury.
<laughs> Maskonury, masko, coś tam. Takie zwierzątka, masku, manskury, coś takiego.
Manskury, maskonury, nie wiem.
Musimy jeszcze sprawdzić, ale ponoć wygląda to jak pingwin, tak? Co? Ty tak mówiłeś, nie?
No, tak, no mi, mi się tak kojarzy, ale może jak je zobaczę, to, to nie będę taki już.
No i one wychodzą chyba o określonej godzinie, o ósmej.
Dojechaliśmy do końca drogi po jakichś piętnastu minutach. Jest tutaj taki hike dość długi i ładny, nam się wydaje. Idzie się na szczyt tych gór i się idzie dookoła jakby tej całej wyspy górami. Więc mogłoby to być naprawdę ładne. Ta zieleń jest tutaj tak soczysta. Wygląda jak na jakiejś Islandii. Także przepięknie. Może jutro się tu wybierzemy na hike, jeżeli pogoda dopisze. Bo dzisiaj idziemy z drugiej strony wyspy, gdzie stoimy kamperem, na inny hike.
Zobaczyć zwierzątka, których nie pamiętam imienia, e, nazwy.
Tak, ale wieczorem się przygotujemy i będziemy znać już nazwę.
No.
<laughs> Powtórz.
Lamusy to są ci, co tu przyjeżdżają autem.
O czemu?
No tak.
Właśnie wróciliśmy z rowerków. Chciałem się jeszcze jechać do portu, sobie powędkować i tak dalej. Troszkę odpocząć przez godzinkę i iść zobaczyć te, te monskóry. I się jednak okazało, że ten trekking na ten punkt, gdzie się je ogląda, trwa godzinę. Więc no, dwie godziny.
Dwie godziny mówiłeś.
W jedną stronę podobno. Więc szybko coś jemy.
Się trochę zdziwiliśmy.
Właśnie zaczęło padać, więc pogoda nam nie sprzyja, było tak ładnie.
Jakby patrząc na to, że przez ostatni tydzień się padało cały czas, no to dzisiaj, to dzisiaj sprzyja.
O, tęcza!
No jednak sprzyja.
No, <laughs> trochę sprzyja. Nie wiem, czy tam widać tęczę, ale tam jest.
Przez te okulary nic nie widzę. W sensie...
No, bo nie wiem, czy może okulary przecież słoneczne, jak nie ma słońca.
Jakby wiedzieliśmy, że to będzie pięknie, ale nie oczekiwaliśmy czegoś takiego.
Kurde!
O, pierwsze wrażenie? Bez słów. Mam tak samo.
Wygląda jak
<laughs>
tak rozkładają.
Słodziaki. Jakie mały lakencjusz. Niestety kamera nam padła, ale też emocje opadły i sobie wracamy na spokojnie, bo tam na miejscu to brakowało nam słów, byliśmy tak zachwyceni tymi maskonurami. Co nie?
No, słodziaki. Jest piątek, kolejny dzień. Od rana mieliśmy już przeprawę promem. Yy, przyjechaliśmy do większego miasta, bo Max się w końcu umówił do fryzjera po miesiącu w Norwegii. Myślimy, co dalej robić, bo dzisiaj zapowiada się wszędzie deszcz. I w sumie pada cały dzień, więc za bardzo na zewnątrz nic nie porobimy, a w kamperze nie mamy za dużo możliwości. Więc chyba plan na dziś to przemieścimy się teraz dwadzieścia minut. Ja posprzątam kampera, a Max obejrzy dwa mecze od osiemnastej do dwudziestej drugiej. I tak to wygląda.
Już nawet nas to nie smuci ani nie dziwi, bo po prostu tak jest.
I w sumie nawet dobrze, że jest, że jest taka pogoda, bo chociaż nie będę miał, wiecie, takich, e, że mamy wolne, jakby już ustalone, więc nie pracujemy, że nam przeleci, bo po prostu sobie obejrzę dwa mecze. <laughs> Nie oglądałem nic praktycznie na tym Euro, tylko dwa pierwsze mecze Polaków i jeden Hiszpanów. E, I dzisiaj sobie obejrzę dwa, będzie super.
Właśnie wstaliśmy. Jest godzina jedenasta. Nie wiem, co jest z nami nie tak, ale jak jesteśmy w Norwegii, to śpimy jak nienormalni. Jak jest, znaczy jak jest tydzień pracujący, to wstajemy tak o ósmej na przykład. Jakoś wtedy umiemy się obudzić, ale jak jest weekend, to nam się wyłączają chyba jakieś wszystkie zahamowania i po prostu budzik jest nastawiony, nie wiem, na przykład na ósmą trzydzieści, na dziewiątą, ale często się zdarza, że jedno z nas w ogóle go nawet nie słyszy, drugie wyłącza przez sen i nie wiem, budzimy się na przykład o dziesiątej trzydzieści albo o jedenastej. Nie wiem, czy nasze organizmy tego <laughs> aż tak potrzebują, czy co.
Jak to robisz?
Dodaję vloga pierwszego.
<laughs>
Jestem taka podekscytowana, bo po prostu chyba w sumie ja montowałam go, nie wiem ile, z dwanaście godzin pewnie, jakby wszystkie dni zliczyć. Ale tak się cieszę, bo nie wyszedł tak, nie wiem, słabo, bo zakładałam, że pierwszy to będzie taki po prostu, żeby był. Ale tak on mi się podoba, że normalnie się jaram, że go dodaję. No. Jeszcze sześć minut.
E, właśnie robimy sobie, podgrzewamy sobie obiad, czyli taką zupkę meksykańską e, z tortillami, czy tortillami. Ostatnio mówiłem o gnocchi, to teraz powiem o tortillach, bo też robiłem serię tortilli i też właśnie mm, robiłem te przepisy i mówiłem tam, wiecie, że grecka tortilla z kurczakiem i tak dalej. A mówi się tortilla, no i tam też w ogóle to nie było pozowane, teraz jakby serio mi się o tym przypomniało, bo w tamtym vlogu mówiłem o gnocchi. Tam też właśnie ludzie komentowali, że tortilla, robisz tyle tortilli i że się mówi tortilla, a nie tortilla. No. Dajcie znać w komentarzu.
Co?
Dajcie znać w komentarzu. Jak mówicie? Czy mamy rację, czy nie. Dobra, jemy. <laughs> Przed chwilą leżały na samym środku drogi, a teraz nas prowadzą.
Ale fajnie.
Mieliśmy śmieszną sytuację, bo siedzę sobie, siedzę, no i jestem zajęta, bo siedzę w laptopie. Max był, nie wiem, gdzieś był po prostu na zewnątrz, byłam sama w kamperze. Przychodzi jakiś gościu, taki starszy, no i on tak wyglądał, no był w takich ciuchach roboczych, ale nie umiałam ocenić, czy to jest po prostu, nie wiem, jakiś rolnik, czy po prostu gościu przyszedł mnie prosić, nie wiem, o pieniądze. Nie za bardzo wiedziałam, co ode mnie chce. No i puka mi do tej szyby, no a jedyne skojarzenie, jakie mam, że jak stoję na parkingu i jakiś obcy typ mi puka do szyby, to zazwyczaj, nie wiem, chce pieniądze albo po prostu gadać jakieś głupoty. No i najpierw udawałam, że go nie widzę, no bo się trochę wystraszyłam. No i puka dalej, puka dalej. No i mówię już w końcu, dobra, wychodzę i, i jakby patrzę na niego i on mówi do mnie, że po norwesku, że mam zapłacić sto koron za to, że tutaj stoję. I gadam z nim i mówię, że no nie wiedziałam, że tutaj trzeba zapłacić, że zazwyczaj w takich miejscach stoimy sobie za darmo, nie? Miejsca jak każde inne, tak przy drodze po prostu. Nie było żadnej tabliczki, że na przykład, nie wiem, e, prywatny parking, nie było tabliczki, nie wiem, zakaz kamperów, nie było żadnej tabliczki, nie wiem, że trzeba zapłacić sto koron, nic, po prostu e, taki zajazd przy drodze. No, a on mówi, nie, że tutaj musimy zapłacić, oni chcą to miejsce utrzymać w czystości i tak dalej. Ja mówię, no, no spokojnie, że zapłacimy, tylko że poczekajmy, aż Max wróci, bo nie wiem, gdzie mamy gotówkę. No i on taki, a ty umiesz po norwesku rozmawiać? Ja mówię, no, że studiowałam i w ogóle, i taki, to był taki dziadziuś, nie, taki śmieszny, potem się okazało. No i coś tam sobie gadamy, e, że, że pogoda się popsuła, że wczoraj cały dzień padało, e, no i ale że teraz będzie lepiej i potem znowu się mnie pyta, no ty umiesz po norwesku rozmawiać? Ja mówię, no, że no tak, że to specjalnie ja dużo do niego mówiłam, bo naprawdę rzadko mam okazję, żeby tutaj porozmawiać z Norwegami, bo zazwyczaj jak, nie wiem, widzą po prostu, że na przykład jesteśmy w sklepie i widzą tylko, że ja mówię do Maxa po polsku, to mimo to, że ja na przykład mówię do nich cokolwiek po norwesku, typu, nie wiem, zapłacę kartą, no to oni mi odpowiadają po angielsku. Jest to dla mnie denerwujące, bo jestem pierwszy raz w Norwegii, studiowałam norweski trzy lata i chciałam no po prostu poćwiczyć trochę ten język. Bo mówię, dobra, skorzystam z okazji. Max jak wrócił i zobaczył, że ja stoję i z kimś rozmawiam po norwesku, to nie chciał przeszkadzać i, i że nie chciał mówić nic po polsku, bo bał się, że po prostu ta osoba przejdzie na angielski. No ale ja go <laughs> zaczęłam wołać, bo, bo ten gościu stał i czekał na te sto koron. Eee, no, także taka śmieszna trochę sytuacja, bo ja myślałam w ogóle najpierw, że to jest jakiś, nie wiem, przypadkowy człowiek i że on sobie przyszedł i stwierdził, że będzie od kamperowiczów, nie wiem, brał sto koron od każdego. Nie miał żadnej plakietki, nic. Taki gościu sobie przyszedł ubrany jak rybak i powiedział, że mamy dać sto koron, że tu stoimy. Potem weszliśmy na opinię, na Park for Night o tym miejscu. No i się okazało, że faktycznie, że inni też mieli taką sytuację, ale na przykład ktoś napisał, że Był bardzo miły i wyrozumiały, nie mieliśmy stu koron, daliśmy piwo i <laughs> też się cieszył. I że dużo opowiadał o, o tym, o tym regionie, o tym, jak dookoła tutaj wygląda, co można robić i tak dalej. I w sumie żałowaliśmy, że z nim dłużej nie pogadaliśmy, bo, bo się wydawał naprawdę sympatyczny. No ale chociaż coś skorzystałam. Chcieliśmy nagrać super vloga z weekendu. Mieliśmy dużo planów na hajki i tak dalej, ale niestety pogoda od czterech dni wygląda tak. Więc po prostu siedzieliśmy cały czas w kamperze. Tak mnie plecy bolały i podjęliśmy decyzję, że jedziemy na północ, bo tam teraz jest lepsza pogoda. Także dzisiaj wyruszamy, dzisiaj jest poniedziałek i mamy zamiar jechać do Helgelandu, czyli jakieś jedenaście godzin. No, mam nadzieję, że tam pogoda bardziej dopisze.
W Norwegii na każdym kroku są stacje do ładowania pojazdów elektrycznych. Mam wrażenie, że naprawdę jest ich więcej niż normalnych stacji. A Aga jednego razu się zastanawiała, czy moglibyśmy naszego kampera do nich podłączyć, ale myślę, że to byłoby niebezpieczne, <laughs> bo raczej napięcie tutaj jest o wiele większe niż toleruje nasz kamper. Jest kurczaki bardzo głośno. Zajechaliśmy tutaj o dziewiętnastej, tylko na noc, bo jutro rano dalej jedziemy. Ale stoimy w takim miejscu pod ścianą Troi. Co prawda przyjechaliśmy tu tylko e, na nocleg, bo jutro jedziemy dalej. Ale myśleliśmy, że tu jest więcej do roboty. W sensie, jeżeli jest takie wielkie centrum, e, parking, toalety, to że na przykład będzie jakiś szlak, żeby się przejść. Bo dzisiaj się nie ruszaliśmy cały dzień, ale nie ma żadnego szlaku, jest tylko ruchliwa droga. Także nie wiem, co ze sobą zrobić. Jak dwie krople wody.
Co?
<laughs>
W dzisiejszym odcinku w mojej kuchni zrobiłam chlebek albo ciasto bananowe. Dodałam tutaj mąkę, banany, pięć bananów, daktyle, suszone morele, yy, żurawinę, sodę, jakiś proszek waniliowy, yy, jedną czwartą szklanki mleka i trzy czwarte szklanki orzechów włoskich. A, i jeszcze liofilizowaną e, pomarańczę, którą Max w szale zakupów przed Norwegią kupił, bo chciał spróbować i stwierdziłam, że może będzie pasować do chlebka. Ma się robić godzinę na małym ogniu w Omni i zobaczymy, czy wyjdzie. Wygląda tak. A, i jeszcze dałam y, oliwę. Chyba jedną czwartą y, szklanki.
Dobrze wiedzieć.
Czemu?
No po prostu.
Czemu się chęci?
Nie no, wiadomo. Mhm. Armagedon.
Ej, ale tego nie musisz nagrywać.
<laughs>
To nie wygląda tak jak u ciebie na Instagramie, że jest ucięte wszystko, cały syf. Ja tutaj prawdziwą kuchnię pokazuję.
Pa.
<laughs> Uwaga, test. Tadam! Chyba coś z tego będzie.
Chyba będzie.
Pękł. To chyba dobrze jak pęka. Pachnie ładnie. Mm, ale fajnie.